Siema, z tej strony Dino. W dzisiejszym odcinku sobie oczywiście nagramy, nagrywamy Minecrafta. I w, a, co ja mówię? Bedwarsy. Znacie moje umiejętności w biciu się w Minecrafcie, więc będziemy po prostu obudowywać sobie łóżko, żeby nikt go nie zniszczył. No jedynie jeśli ktoś przyjdzie, to się trochę pobijemy. Dobra, za dziesięć sekund. Dobra. dwa, jeden. Jesteśmy. Nigdy nie grałem na tej mapie w Bedwarsy. Dobra. Bierzemy sobie tutaj um, jesteś nasz. Ostatnio jak grałem, oczywiście nie nagrywałem wtedy, to zabiłem jednego typa. Bardzo się z tego cieszę. Wiem, że to dla was łatwo zabić jednego typa, a dla mnie to trudność, no bo no, ja się biję jak mój. Sobie teraz deski. No. Cztery zostały, nie starczy nam. Albo? A, nie starczy. Co? A, kupię. Dobra. Możemy sobie już zaczynać jeszcze bardziej obudowywać sobie. Ja nie mogę. Jakie umiejętności. Dobra. Tyk, tyk. Tyk, tyk. Tyk, tyk. Tyk. Tyk, tyk. Dobra, i teraz tylko tak. Ktoś się zaczął tam budować. To ja zacznę, ja pójdę do niego. To będzie dobry pomysł. Yy, kupmy sobie. A czekam na siedem golda. Ten typ się do nas chce wbić, więc kupmy sobie firebola. Cztery firebole. No nie. A on ten ma budować. Ty to też o tym. Bo ile kosztuje to?
A, tanio nawet. O, jeden nie będziemy mieli. O, dobra. Mamy. Żelazny miecz. Co jest? Yy, kupmy sobie też to. Budujemy. Dobra. Zaraz sobie skoń- się skończył. Idziemy. Ten typek, on mega obudowuje tutaj. No. Sobie. Bierzemy, bierzemy. Ym, Tutaj. Tutaj. Dobra. Dobra, tyk, tyk. Tyk, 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 tyk. Tyk, tyk. O, jeszcze. No mamy już. No co to jest? O, teraz będzie nas stać na dużo bloków. Co? Mega dużo tych bloków. No to właśnie bardzo w sumie bardzo dobrze. Dobra. Tutaj, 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 tutaj. Tutaj, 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 tutaj. Jest to łóżko mamy obudowane. Tamten typ idzie tu? Nie, nie idzie tu. To jest bardzo dobrze, że on tu nie idzie. Nie wiem, po co ja to robię, ale zbudujemy sobie ściankę. To niepotrzebne już tam. Dobra. Kupujemy teraz dużo wełny, ponieważ będziemy to, żeby nie widzieli, że kilo potrzebny. Pewnie już każdy to zauważył. Ale do tego będzie spróbował. Czekaj, czekaj, czekaj. A, jeszcze nie. Jeszcze tutaj nie zrobiliśmy. A, czterdzieści. Nie. Weźmy sobie to. Oj, trudno będzie się komuś tu dobudować. Oj, źle postawiłem. Dobra, niech już tak będzie.
Może tak zostać, nic się nie stanie. Ej. No przecież. Dobra. O kurde. Ale to wygląda. Dobra, to obudowujemy tutaj w bloku. Tutaj, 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 tutaj i tutaj. Dobra, i teraz kolejna część. Kładziemy. Żeby to ładnie wyglądało też. No kurde. Dobra. Się zaraz zakryję. Dobra, muszę to postawić tu. No kurde. Dobra. Tu stawiamy. Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, tu. Z tej strony, żeby ten typek nie widział. Jemy trochę tej wełny. Dobra. To sobie skopiemy. Wszystko na luziczku. Tutaj, tutaj, tu, tutaj. Dobra, niech to już to tutaj zostanie. Dobra, tu i chyba nic nie widać teraz. Tak, nic nie widać. Nic. O, stary. Resztę wełny tutaj damy. I tam zbudujmy sobie tu taką wieżyczkę, tak, to będzie dobry pomysł. A większą sobie zbudujmy taką. Tu, tu. Tu będzie wejście. O, komuś tam łóżko zniszczyli. Dobra, budujemy. Nie, zabrakło nam wełny. Kupiłem sobie dużo tej wełny. Dobra, oj, nawet za dużo kupiliśmy. Damy sobie tutaj, żeby dosięgnąć z góry, jak będziemy budować.
A, bo to budujemy. Zrobimy schodki zaraz. I tutaj będzie tu taki zamek bardziej. No ty debilu! Trzymaj. Ja tyle się starałem. Się zacznie budować, tylko ja ci tak zniszczę. Jak on to teraz zniszczy, to ja nie wytrzymam z nim. I ani się waż mi fireballem zrzucić. Gdzie po prostu tukę. Dobra, chodźmy sobie kupić więcej fireballi. Mamy dużo tego. Dużo. Tym będziemy się chronić w sumie. O ile to kosztuje? sto dwadzieścia. Żeby mnie chronił golem. Mamy sześć fireballi. A myślę, że więcej dostaniemy. Dobra. To pójdźmy sobie. Weźmy sobie te... O ty! Wypadł. Czemu ja sobie łóżko? O Jezu. Dobra, musimy go zabić. Ukryjmy się. Nie. Dobra. To tyle. Dziękuję za oglądanie i pa.